Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie niebiesko, czyli Kreg z nami na Testy T V. Stolik i kobyłka uniwersalna. Kobyłkę na razie na bok i zaczniemy od stolika, od większego, od większej powierzchni roboczej. Jak to się przenosi? Bardzo prosto. Tutaj na dole jest taka, widzicie, miejsce, które się składa i kiedy to ściągnę razem, ta tacka na dole, ten blacik się składa. Wystarczy wziąć tutaj, tworzą się takie rączki, wystarczy wziąć to pod pachę i możemy zasuwać. Nie jest to lekkie, no tak na oko z dwadzieścia kilogramów. Sprawdzę później w specyfikacji, bo tego nie pamiętam. Sam jestem ciekaw, czy trafiłem. Rozkładamy. Możemy sobie pomóc nogą. Wtedy te no-, nóżki się rozkładają, rozciągają. Tak. Tam na dole nie naciskamy, bo się by to zapadło. Tam to służy tylko i wyłącznie do zatrzymania, żeby te nogi nam się nie rozlazły całkiem. I raz, dwa. I mamy prawdziwy, mobilny stół do pracy. Jest tutaj, słuchajcie, napchane mnóstwo, mnóstwo niespodzianek. Postaram się to szybko omówić. Jeszcze Wam tylko pokażę, co mamy w zestawie. Mamy cztery imaki. One są też dosyć ciekawe, zaraz je pokażę. Mamy jeden ścisk Auto, Automax, wsuwany tutaj przez tą dużą śrubę w rowek teowy. Możemy sobie tutaj to umieszczać. Nie tylko, jeszcze Wam pokażę kilka miejsc. I mamy takie dwie śruby, które również zaraz Wam pokażę, do czego służą. No to co? Może w takim razie od tego Automaxa. Na środku mamy aluminiowy profil i co jest ciekawego w, w tych ściskach? To, że możemy mocować, zobaczcie, cyk i bez regulacji możemy ściskać różnej grubości materiały. To jest ciekawa funkcja tego ścisku. Kolejna rzecz, gdzie możemy ten ścisk ładować. Możemy ten ścisk załadować tutaj z boku. Jest kilka takich otworów i, przepraszam, jeszcze były dwa elementy. Dwa elementy były jeszcze w zestawie. O tym zapomniałem. A to również ważne, ponieważ tutaj z boku wklikujemy się i kiedy mam grubszy element, chcemy to zamocować, również możemy mocować to w tym miejscu. Chcę zamocować go w pionie, również się da, słuchajcie.
Cyk. I również będzie w ten sposób jakby to mocowanie możliwe. Dobra, ścisk to jest jedna rzecz. Teraz e, jeśli chodzi o imaki. Jest, tutaj są dwa, tutaj są trzy rzędy otworów. No i te imaki oczywiście pracują w ten sposób, to myślę, że do tego jest każdy przyzwyczajony. Ale co ważne, to będzie tak, czyli chcemy sobie złapać na przykład tutaj, ścisk tutaj i możemy na tej części już stabilnie pracować. Ale to również nie koniec, ponieważ te imaki, zobaczcie, że mają takie gumki. I teraz jeśli chciałbym, nie wiem, na przykład szlifować albo coś jest delikatnego, co nie chciałbym, żeby się porysowało, to kładziemy po prostu na tych gumkach. I jeszcze to, co tutaj Wam pokazałem, również możemy na przykład sobie zamocować element, może tak, tutaj wtedy trochę w górę, pach, i możemy na przykład wiercić, czy coś chcemy zrobić tutaj z tej strony elementu. Dobra, to na bok. Kolejna rzecz ważna. Mówiłem, że są tutaj śruby i takie plastikowe grzybki. To jest ważne, ponieważ tutaj na środku jest rowek teowy. O, teraz, teraz jest ok. Ta kantówka jest trochę krzywa, z tego co widzę. Ale co to nam daje? Ta kantówka jest przykręcona na środku wkrętami, a to miejsce służy nam do podpierania materiału i możemy tą kantówkę rozcinać. Imaki zabieramy, chowamy do kieszeni. Jeśli chcemy na przykład pracować z czymś na zewnątrz, jedną część stołu możemy również schować. To też jest przydatna rzecz. Drugą stronę oczywiście również, ale z drugiej strony jeszcze jest kilka ciekawych rzeczy. Nie, słuchajcie, jeszcze coś Wam pokażę z tej strony. Bo tutaj jest taki pasek, takie trzy linijki są zaznaczone i to jest coś, co jest dodatkowa, dodatkowa funkcja, ale trzeba mieć też jeszcze inny, inny sprzęt.
Również ścisk Krega. I wtedy, słuchajcie, on jest wsuwany tutaj w slot pod stołem. I mamy ścisk, który czeka na swoją pracę, powiedzmy. One również są regulowane. To nie jest ten automatyczny, ma tutaj mniejszy zasięg. O, jeszcze. Pyk. Czyli tutaj mamy po prostu szynę pod spodem, w którą wsuwamy ściski tego typu. I one po, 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 później po prostu sobie czekają e, na pracę. Jedziemy dalej. Mówiłem, że tutaj jest, słuchajcie, mnóstwo ciekawych rzeczy. Obrócę w waszą stronę, ponieważ po pierwsze mamy dwa sloty, takie kieszonki na różne rzeczy. Wrzucamy tutaj coś i czeka do roboty. Mamy jeszcze dwa otwory i to też jest nieprzypadkowe, słuchajcie. Tutaj te takie duże. Możemy tutaj wrzucić wkrętarkę. Kolejna fajna rzecz. Tu i tu są takie sloty w kształcie litery X, a tutaj i tu, również z drugiej strony, są gniazda. O, wcisnąłem mocno. Dobra, wychodzi. I teraz możemy, słuchajcie, połączyć kolejny i kolejny stół, jeśli byśmy oczywiście mieli. Ja mam tylko jeden, więc tego nie zrobię, ale tylko pokazuję Wam, że taką funkcję również tutaj przewidziano, czyli łączenie stolików. I jeszcze coś tutaj jest. K pięć i K cztery i kilka otworów montażowych. To jest, słuchajcie, przewidziane do montażu, powiedzmy w tą stronę. Ten sprzęt pewnie znacie, to jest właśnie K pięć, system do wiercenia połączeń kieszeniowych, czyli na tym stoliku możemy zamocować właśnie K cztery lub K pięć. I jeszcze kolejna rzecz, kolejna ciekawostka. Naokoło stołu, na zewnątrz, tutaj po obrysie jest taki malutki rowek teowy, malutki, ale on jest na tyle mały, że można, słuchajcie, w, za, zamocować tutaj opakowania wkrętów Kreg. Jak wiecie, Kreg robi również całkiem sporo tych wkrętów, czyli mamy po prostu sobie stąd bierzemy i nie wala nam się to na stole, możemy mieć to na zewnątrz stolika. Dobra, wkręty chowamy. Czy to wszystko? No nie.
Mówiłem, mówiłem, jest tutaj cała gama bardzo ciekawych rzeczy przemycona. Kolejna rzecz niezwykle istotna to jest to miejsce, czyli właśnie mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery sloty na ten taki łącznik metalowy i dwa sloty na ścisk. Jeśli chcemy mieć ścisk tak zrobiony, oczywiście słuchajcie, tutaj również możemy, weźmy sobie jakąś większą belkę, wtedy oprzeć to na podłodze, a ściskiem docisnąć tutaj do góry blatu. Czyli nawet wielkie drzwi położymy wtedy na ziemi, oczywiście na jakiejś tam kantówce, ale coś wielkiego, płytę pionową, jesteście wtedy w stanie zamocować właśnie w ten sposób z boku stołu. Dobra, i jedziemy dalej. Po co są jeszcze te łączniki? No, to jest rzecz super ważna, ale o tym opowiem Wam za chwilę, ponieważ przejdziemy teraz do kobyłek. Nie powiem dlaczego tak mieszam, ale zaraz się sami, sami się zaraz zorientujecie. Ponieważ w kobyłkach również są te łączniki. To na razie zdejmę. Jedna blacha tu, druga blacha tu. Do kobyłki były również te dwie blachy, jeden Automax i te właśnie wkręty, które również za sekundę wykorzystamy. Góra kobyłki jest dokładnie taka sama jak stołu, czyli również ten profil, duży aluminiowy profil. Tutaj również dokładnie to samo, czyli tak jakby środek tego stolika to jest jakby środek tutaj kobyłki. No i mamy nogi. Nogi są po pierwsze regulowane. Możemy je mieć całkiem nisko. Zaraz sobie zmierzymy. Jest i miara. W tym momencie mamy sześćdziesiąt dwa centymetry. A kiedy wysuniemy nogi, to mamy na maksa. Oczywiście wtedy muszę tutaj wyrównać. Mamy około dziewięćset dziesięć milimetrów, czyli dziewięćdziesiąt jeden centymetrów. No ale oczywiście możemy to wyrównać ze stołem. To jest chyba na, na tym pierwszym.
I wtedy mamy oczywiście to zlicowane i będziemy mogli to łączyć. I zaraz Wam pokażę jak. Jeszcze Wam tylko pokażę samą operację składania tego. Chowamy nogi i tutaj są takie naprawdę wielkie plastikowe e, elementy sprężynujące, a tutaj jest wielki pin, który się chowa. Pach! I kiedy to schowamy, możemy brać drugą, drugą parę nóg. A możemy to sobie położyć. Będzie prościej. Cyk, cyk. Schowane, schowane. I w tej postaci, słuchajcie, jeśli mamy takich kobyłek więcej, to żaden problem, żeby również na nich pracować. Mamy wtedy miejsce do pracy no jakieś niecałe dwadzieścia centymetrów wyżej od powierzchni ziemi, ale pamiętajcie, że mamy również tutaj ten rowek teowy, nie? I to jest ważna rzecz, czyli w ten rowek teowy znowu możemy wsunąć nasz ścisk. No, wsuwamy, wsuwamy, wsuwamy ścisk i tutaj mocujemy kolejne jakieś elementy. Dobra, rozkładamy to. Widzicie, stoi w pionie, może leżeć. Jest to generalnie wszystko zrobione dość, że tak powiem, pancernie. Zarówno te tworzywa, które tutaj są użyte, jak i elementy te stalowe są dość grube. Bo w końcu zależy nam również na stabilności tego wszystkiego, co tutaj będziemy stawiać na tym, na, na kobyłce czy na, na stole. To jest, to jest. Dobra. I teraz zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. Tutaj w tą kantówkę wkręcę tylko te dwa wkręty, o których mówiłem. Proszę bardzo, tak to wygląda. I wkręcimy sobie tutaj na środku tej kantówki. Bez przesady z siłą, bo wkręcicie, wbijecie to w materiał.
I później nie będzie można tego przesunąć. Pach. No i oczywiście tutaj również możemy sobie to wsunąć i będzie się trzymać. To wszystko? No nie. Przechodzimy do łączenia. Łączymy, słuchajcie, banalnie prosto. Tutaj zrobimy tak. W to, w to pierwsze miejsce. Tutaj również. No i proszę bardzo. Cyk, cyk. To jest dobrze. Tutaj siedzi. Bierzemy belkę następną. Tutaj również siedzi. I jeszcze tylko możemy zrobić, to możemy wsunąć tutaj. Tak. Czyli o tyle powiększyliśmy miejsce naszej pracy. Możemy sobie również tutaj na przykład, nie wiem, to nam powiedzmy przeszkadza, tak? Możemy sobie to, już tutaj patrzę, gdzie są te przyciski. Możemy to sobie na przykład złożyć, bo jest nam niepotrzebne. Albo zostawimy sobie, słuchajcie, jedną, jedno miejsce tutaj do, do narzędzi, a tutaj będziemy pracować już z jakimś normalnym materiałem. Tak, czyli mamy miejsce do pracy, możemy, te belki oczywiście mogą być jakie długie chcemy. Możemy kilka tych kobyłek połączyć i te belki również na, na tych kilku kobyłkach poustawiać. Tutaj mamy miejsce stabilnej pracy. Możemy sobie jechać i oczywiście również w czasie cięcia działa, działa. W czasie cięcia nie boimy się, że uszkodzimy tarczę piły, ponieważ wszystkie belki są wyżej niż aluminium czy niż tworzywo w tym stole. Fajna sprawa, nie? Czyli teraz mogę faktycznie ciąć to w jakikolwiek sposób chcę, nic mi nie będzie spadać, a, a nie zniszczę, nie zniszczę tarczy. Koniec, Jarek, ciekawostek. Jeszcze coś mogę Wam pokazać. Jak chcecie. Chcecie? Znaczy nie macie wyjścia, nie? <laughs> Nie macie wyjścia, a ja Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. To wyciągniemy.
Tak, już patrzę właśnie nad konfiguracją tego, co chcę zrobić. To jest niepotrzebne. To mogę wyciągnąć. To mogę wyciągnąć. To również. A tutaj zrobimy... Właśnie myślę, jak to Wam pokazać. Proszę bardzo. Skoro tutaj jest taki rant i tam jest taki rant, no to zobaczcie, co można jeszcze zrobić. Oczywiście format tego blatu kolejnego też jest dowolny, nie? No jak będę miał coś dłuższego, no ale oczywiście tutaj musi to być na tyle stabilny materiał, grubszy, żeby Wam to nie odfrunęło. No i znowu, będę coś tutaj chciał zamocować. Żaden problem, te ściski mogę używać w tą stronę, no albo ścisk wtedy tutaj przez stół, pach i zaciśnięte. Słuchajcie, generalnie powiem tak, że ten system jest naprawdę mega uniwersalny i ktoś, myślę, że tutaj sporo, sporo czasu poświęcił na tym, nad tym, żeby było tutaj mnóstwo rzeczy możliwych do wykonania. Jeszcze coś Wam pokażę. Kiedy pracujemy, kiedy na przykład nie mamy stołu, a pracujemy z, z płytami. Ta akurat nie jest jeszcze bardzo szeroka, ale czasami płyty mamy, wiecie, duże formatki. I problem jest z pracą na tych formatkach, więc tutaj również możemy wykorzystać to miejsce. W sensie takim, nie? Stawiamy płytę, opieramy sobie o bok kobyłek. Również tak można zasuwać tutaj. Jest tego od groma, słuchajcie. Yy, oczywiście, jeśli macie inne imaki, inne ściski. Tutaj jest, e, patrzę już jaka średnica. Patrzę jaka średnica tych imaków. Albo dziewiętnastka, albo dwudziestka. Chyba dziewiętnastka. Więc to też będzie standard. Można kombinować, można kombinować. Dobra, tutaj jest zabezpieczone. Żeby nie było, że ten stół, ja teraz tak nacisnąłem i się ugięło, nie?
Generalnie można tutaj siadać. Nie wiem, ile tutaj kilogramów jest udźwig na tym blacie, ale można, o, nie siadać. <laughs> Nie siadać, ponieważ chodzi o tą krawędź, żeby nie naciskać zupełnie na zewnętrznej stronie. Ale myślę, że jest to wytrzymała konstrukcja. Ja widziałem już troszeczkę takich stolików i ten przez za, zastosowane materiały, czyli właśnie stal, te, te grube profile aluminiowe i porządne tworzywo, nadaje się naprawdę taki zestaw do pracy. Tyle w temacie. Ode mnie Kreg, genialna robota jak zawsze. Link tradycyjnie w opisie filmu i widzimy się już niedługo. Jeszcze mam kilka rzeczy z Krega, które chciałbym Wam pokazać, więc bądźcie czujni. Na razie, cześć.